I need to know everything, who and the what and the where, I need everything.
Cześć, witajcie w serii, w której rozmawiam z ludźmi sukcesu. Dzisiaj jest ze mną Wojciech Kaczmarczyk. Cześć Wojtku, dzięki, że zgodziłeś się na wywiad.
Cześć, witam Cię.
Na wstępie przedstaw się proszę, kim jest Wojtek, Wojtek Kaczmarczyk. Jedyne informacje, jakie wyczytałem w tobie, w, o tobie w internecie, jest to, że jesteś medialnym influencerem, prowadzisz różnego rodzaju konferencje, jesteś konferencjerem, przede wszystkim youtuberem, prowadzisz kanał Do Roboty.
Tak, tak. Przede wszystkim witam wszystkich serdecznie i, i usłyszałem, że to jest program jak? Z, z gwiazdami? Nie.
O, ludźmi, o ludziach sukcesu, tak.
Ludzie z sukcesu. Kurczę, nie wiem, czy jeszcze już jestem osobą, która osiągnęła jakiś duży sukces, ale myślę, że te małe sukcesy już są osiągane. Nazywam się Wojtek Kaczmarczyk, tak jak powiedziałeś, wspomniałeś, prowadzę różnego typu eventy, jestem prowadzącym, prezenterem, konferencjerem, youtuberem, pracuję nad różnymi fajnymi, ciekawymi projektami. No i wszystko to składa się na moją osobę, na moją, że tak powiem, tak jak powiedziałeś, medialnego freelancera, bo wszystko to, co robię, to gdzieś tam e, działam sobie pod swoją marką, pod, pod swoją osobą. E, na kanale Do Roboty staram się pokazać co tydzień mniej więcej inny zawód, wcielam się w rolę pracownika tego zawodu, pokazuję, jak ta praca wygląda, jak do niej się dostać, jakie trzeba spełniać e, kryteria, ile się tam zarabia i czy ta praca jest fajna, czy komuś się podoba, czy chciałby ją wykonywać. To jest taki program, powiedzmy, nie dla bardzo młodych ludzi, bo nie jest to program rozrywkowy, a bardziej edukacyjny.
Skąd wziął się tak właściwie pomysł na to, co robisz obecnie? Jak wyglądał twój początek kariery?
Jak wygląda mój początek kariery? Początek kariery wyglądał dość skromnie, że tak powiem, bo, bo robiłem takie mniejsze rzeczy, mniejsze zlecenia, mniejsze eventy, bo zaczynałem wszystko od eventów, czyli byłem, powiedzmy, zwykłym hostem, który, wiesz, stał w garniturze i powiedział: panie na lewo, panowie na prawo, dzień dobry, witam na jakiejś konferencji, powiedzmy. Później robiłem animacje dla dzieci, czyli byłem już jakimś takim animatorem, jeździłem na y, większe zlecenia dla większych firm, powiedzmy na jakiś roadshow w górach, w, na plaży. No i tam już robiłem dużo fajniejszych rzeczy, na przykład dwa miesiące na plaży, codziennie inna plaża i, i codziennie inny event. Tam zacząłem łapać już, powiedzmy, za mikrofon, czyli prowadzić już nie tyle ładnie wyglądać, co też pracować swoją charyzmą i głosem. Ktoś mnie zauważył po pierwszym evencie, powiedział: zrób dla mnie drugi event. Później po drugim evencie stworzyłem sobie jakieś portfolio, czyli już miałem, powiedzmy, nagrany jakiś film, miałem zrobione zdjęcia, jak prowadzę te eventy, porozsyłałem to dalej. Następni ludzie się zaczęli zgłaszać, no i to był, powiedzmy, początek kariery prezentera, konferencjera. Do tego dochodziły jakieś seriale paradokumentalne, w których grałem, których się oczywiście nie wstydzę, gdzie się ludzie cały czas, powiedzmy, śmieją, bo te powtórki są mielone cały czas. Grałem w, w trzydziestu, w czterdziestu różnych serialach, różnych odcinkach i tam budowałem sobie tą podstawę taką właśnie pracy z kamerą, pracy z reżyserem, z producentem, z tą całą ekipą filmową. Później jakieś jeszcze epizody właśnie w telewizji.
No i później ten YouTube wszedł, czyli, czyli kanał Do Roboty. W międzyczasie też tam programy w telewizji, które współprowadziłem, prowadziłem, więc cały czas gdzieś ta kariera szła do przodu, krok po kroku.
Zawsze y, prezentowałeś taką postawę ekstrawertyczną, czy w jakiś y, sposób ją sobie wypracowałeś?
Mm, czy to można, powiedzmy sobie, wypracować? No nie wiem, to raczej chyba masz w sobie, albo jesteś otwarty, albo jesteś zamknięty, tak mi się wydaje, chyba że się chodzi do jakiegoś psychoanalityka, który jesteś zamknięty, a on ci otworzy, więc, więc może idzie to jakoś wypracować. Ja yy, raczej byłem taki od zawsze, po prostu odkąd pamiętam, powiedzmy, może czasy technikum gdzieś tam bardziej mnie otworzyły, choć też nie wiem dlaczego, ale tam już byłem przewodniczącym klasy, byłem przewodniczącym, wiceprzewodniczącym szkoły w Gliwicach. Później poszedłem na studia, gdzie byłem starostą roku i to też stało się tak, powiedzmy, po prostu. Poznałem kilku ludzi, byłem aktywny na, na forum, które stworzyłem dla, dla mojego roku i wiesz, trzystu studentów na sali, pani tam rektor, nie pamiętam kto, pyta, kto będzie starostą. No i wszyscy tak na mnie, nie? Gdzie, gdzie to był trzeci tydzień studiów i nikogo tam nie znałem wcześniej, ale po prostu wszyscy gdzieś tam darzyli mnie już tą sympatią, zobaczyli, że umiem działać, bo tu coś już załatwiłem, tam coś załatwiłem i wszyscy na mnie popatrzyli. No ja mówię, dobra, no to będę. No i, i też same plusy były tego, co prawda studiów nie skończyłem, bo skończyłem je po półtorej roku, ale zawsze to gdzieś tam były plusy. Napracować się dużo nie napracowałem, bo, bo starosta roku wiadomo, że coś tam musi działać, coś tam musi robić, ale wszyscy mieli do mnie duży szacunek, więc, więc, więc to było spoko.
No właśnie, a jak z, tak z twojego punktu widzenia wygląda y, wyksz- poziom wykształcenia? Chodzi mi o to, czy wykształcenie jest wymagane do, nazwijmy to, osiągnięcia sukcesu? Co jest tak kreowane w mediach i przez rodziców?
Kurczę, wiesz, to, to ma dwie strony, dwie strony medalu, czyli z jednej strony jak najbardziej, bo mam kolegów, z którymi zaczynałem studia, oni je skończyli i robią dobrą karierę, bo pracują, wiesz, w branży, w której się, że tak powiem, szkoliliśmy, e, czyli są automatykami, robotykami, bo, bo takie rzeczy studiowaliśmy, zarabiają dobre pieniądze, cieszą się z tego, co robią, wyglądają na szczęśliwych, czyli e, z jednej strony fajnie, że się edukowali, szli tą e, ścieżką edukacyjną, posłuchali, <laughs> powiedzmy, swoich rodziców i zrobili inżyniera, magistra i zarabiają pieniądze, a z drugiej strony no nie trzeba tego kończyć, bo tak jak widać, ja niekoniecznie pokończyłem te rzeczy, mimo wszystko zacząłem, ale nie skończyłem, nie mam papierka, że jestem inżynierem, czy, yy, czy nawet w technikum nie zrobiłem technika, bo mi się nie udało yy, zaliczyć egzaminu praktycznego yy, z pewnych względów, yy, więc można, można, no nie mówię, zależy co chce się robić, nie?
Można, można.
Jak masz gdzieś tam tą ścieżkę określoną, co pokazuję właśnie na moim kanale Do Roboty, że żeby być spawaczem nie trzeba być y, inżynierem, tylko można zarąbiście spawać, wziąć spawarkę, nauczyć się tego, y, dużo w to włożyć, praktyki i, i, i też zarąbiste pieniądze zarabiać. Można być y, sprzątaczką i być dobrą sprzątaczką, więc Wydaje mi się, no musisz wiedzieć, jak chcesz być lekarzem, musisz się uczyć, chcesz być prawnikiem, musisz się uczyć mimo wszystko, nie możesz tego olewać. Chcesz być dentystą, tak samo. Ale jak chcesz robić jakieś fajne, kreatywne rzeczy, to dużo praktyki i, i się szkolić w tym.
No na pewno niektóre zawody wymagają studiów, to jest oczywiste. Nie, chc- nie chcielibyśmy iść do lekarza, który skończył jeden kurs tygodniowy.
Na przykład. Ale tak jak, nie wiem, biorąc pod uwagę chyba Steve Jobs, jeśli dobrze pamiętam, on chodził na studia, ale nie był tak jakby studentem, nie?
Tak, tak, tak.
Czyli, czyli chodził, bo chciał tą wiedzę posiąść, ale chodził tam powiedzmy za darmo, bo chyba nie miał pieniędzy i nie dostał powiedzmy nigdy tego papierka, ale posiadał tą wiedzę. Jeśli to są właśnie studia, które coś dają, no to fajnie tam być, fajnie tą wiedzę czerpać, ale z mojego punktu widzenia zazwyczaj jest dużo owijania w bawełnę na takich uczelniach, studiach, czy, czy nawet w technikum, czy w liceum, wiesz, no idziesz na lekcje praktyczne czegoś, co powinieneś się uczyć y, praktycznie, a, a ktoś ci mówi, masz tu, y, to jest imadło, to jest kawałek y, płytki metalowej i z kwadratu musisz pilnikiem zrobić koło.
Mm. Mm.
No nie wiem, no.
No to, co ja też jeszcze dostrzegam, bo też jestem jeszcze uczniem czwartej technikum, że metody nauczania są przestarzałe, więc domyślam się, że na studiach jest to samo.
Okej. Okay. Są bardzo przestarzałe.
Uczymy się teorii, y, która jest kilkanaście lat zacofana do tyłu, nie ma podstawowego sprzętu, komputerów, więc...
Tak. Na, nawet, nawet nie powiem, nie powiem, że jest, nie powiem, nie no, akurat tu bym już nie, nie uciekał aż tak do tego, no bo powiedzmy tam, gdzie studiowałem na Politechnice Śląskiej, te laboratoria to wszystko było bardzo mocno rozwinięte, ale no wiadomo, no nie wiadomo gdzie się, gdzie się dąży, ale robienie, wiesz, na przykład pod mikroskopem patrzysz jakąś próbkę i zamiast jakieś wyciągać wnioski, to musisz napisać, nie wiem, cztero-pięciostronicowo jakieś wypracowanie na temat właśnie tego, co tam widziałeś. No dalej nie wiesz, co tam widziałeś, ale napisałeś pięć stron na ten temat, nie? No to jest takie, no nie wiem, może dlatego, że mnie to po prostu aż tak nie interesowało, to ja do tego nie przykładałem uwagi, ale uważam, że jeśli chce się robić coś praktycznego, to trzeba to ćwiczyć mimo wszystko. A jeśli chce się robić coś bardziej w teorii, czy na przykład leczyć ludzi, czy, czy bronić tych ludzi, no to musisz mieć ten papier, musisz tą wiedzę posiąść.
Jak wyglądał przy, początek przygody z y, pracy z abstra T V?
Z Abstra, jak wyglądał początek przygody? No w sumie wyglądał tak, jak mógł wyglądać każdego. Nie znałem wcześniej, powiedzmy, chłopaków, nie znałem nikogo z ekipy. Zobaczyłem na jakiejś stronie na Facebooku ogłoszenie, szukamy prezentera do nowego kanału, czy prowadzącego. Wysłałem maila. Wcześniej miałem już stworzoną, powiedzmy, to, co te podwaliny, które sobie gdzieś tam tworzyłem, czyli, yy, czyli całą tą medialną otoczkę, wysłałem tam. Odpisali mi, to wyglądało jak zwykły casting, nie wiem, czy do telewizji, do serialu, na statystę, czy na cokolwiek. Po prostu przyszedłem, pokaż się do kamery, powiedz, kim jesteś, co u ciebie słychać. Trzeba pokazać tą charyzmę, tą swoją energię, którą chcesz dzielić, dawać ludziom i no i chyba tak się to wszystko zaczęło. Stworzyliśmy trzy pilotażowe odcinki, żeby stworzyć ten format, no bo nikt nie wiedział, jak to ma dokładnie wyglądać. Te trzy odcinki, powiedzmy, nie weszły tam do emisji, no bo do, dopiero to nie był ten format, który chcieliśmy.
No i za czwartym odcinkiem już zaczęło co tydzień, co tydzień, co tydzień w tydzień od półtorej roku wychodzić.
Jak z bizne- biznesowego punktu widzenia prowadzenie ka- przez ciebie kanału do roboty wpłynęło na y, zwiększenie się liczby zleceń? Miało to jakiś y, skutek?
Mm, nie, nie aż tak, nie aż tak. Powiedzmy, jest to, co robię, czyli prowadzenie eventów, to jest, to jest moja działka, którą się zajmuję, ale ta rozpoznawalność, wiesz, YouTube no to jest dla, nie powiem dla młodych ludzi, bo jest dla wszystkich, ale oglądają mnie powiedzmy ludzie dwadzieścia pięć trzydzieści pięć lat, ale no ci, którzy chcą zobaczyć kanał do roboty, czyli tych, których to interesuje. Ja współpracuję z ludźmi, którzy są powiedzmy event managerami, czy, czy, czy właścicielami różnych firm, więc oni niekoniecznie oglądają, niekoniecznie mnie kojarzą z, z YouTube'em, niekoniecznie mnie kojarzą, że mam dużo wyświetleń, że jestem rozpoznawalny.
Mhm.
Dopiero jak y, często mnie biorą na jakiś event y, i widzą, jak y, młodzi ludzie przychodzą sobie robić zdjęcia. A oni tak patrzą, a czemu nie robią? Na przykład jestem, pracuję z Magdą Gessler, jest jedna kolejka do Magdy Gessler, a druga kolejka do mnie.
Mm. Druga do ciebie.
I oni tak patrzą i nie wiedzą dlaczego.
Mm.
A ja mówię, wiesz, tak skromnie mówię, prowadzę taki kanał na YouTubie, mogą mnie rozpoznawać, nie? No po prostu nie czają, nie, nie wszyscy czają, czają to, że, że robię to, co robię, nie? Więc jestem dobrym konferencjerem, więc biorą mnie ze względu do, biorą mnie na zlecenie dlatego, bo jestem dobry, bo dobrze robię eventy, a niekoniecznie dlatego, że mam tą rozpoznawalność.
Mm.
Co chciałbym powiedzmy zmienić, no bo z wszystkiego można czerpać jakieś korzyści.
Platformę YouTube y, traktujesz jako platformę rozrywkową, czy y, raczej jako platformę biznesową, która umożliwi ci rozwój jakichś kolejnych projektów?
Jeśli chodzi o mnie, czy o to, co oglądam?
Jeśli chodzi o ciebie.
Jeśli chodzi o mnie, znaczy ja nie tworzę rozrywki, wiesz, mój kanał nie jest ro- rozrywkowym kanałem. Wiadomo, że tam są jakieś moje śmieszki, no bo jestem powiedzmy osobą otwartą, zabawną i, i, i taką, która lubi pośmieszkować i sobie porobić żarty. Ale nie przekazuję tego na moim kanale, co innego powiedzmy na Instagramie, czy ostatnio też na TikToku, gdzie, gdzie tam się wylewam swoją jakąś kreatywność, to tam jestem powiedzmy całym sobą, a na kanale do roboty pokazuję zawód, czyli nie mogę powiedzmy śmieszkować pokazując zawód ginekologa, czy nie mogę aż tak śmieszkować jeżdżąc na śmieciarce, bo nie po to, nie po to to robię, nie jestem jakimś, wiesz, frizem czy kimś innym, oczywiście nie umniejszając im, no bo robią sobie swoją robotę, ale no nie wiem, no to jest jakiś powiedzmy biznes, no, no to jest też spełnianie siebie, bo w każdym odcinku też wyciągam jakieś wnioski, czyli jak wiesz, jak spawałem, to mi się to podobało, jak jeździłem na śmieciarce też było fajnie, bo od dziecka e, patrzyłem, jak te śmieciarki jeżdżą i zawsze chciałem się przejechać na tym stopniu tylnym.
Mm. Mm. Tak, tak. Interesowało cię, jak to jest. No, no, no.
Tak, jak to jest, wiesz, no. I teraz miałem taką możliwość, no po prostu miałem możliwość spróbowania, miałem wiele innych możliwości robienia sushi, możliwość ym, lakierowania samochodu, czy też, wiesz, patrząc na moje odcinki, naprawdę dużo różnych możliwości, których mógłbym nie mieć, nie robiąc tego kanału, albo po prostu nie mieć yy, czasu, czy, czy możliwości, żeby to sprawdzić, więc trochę rozrywki, trochę biznesu.
No właśnie, z racji, że miałeś możliwość testowania wielu wa- zawodów, muszę cię o to zapytać. Y, Który z zawodów, który do tej pory testowałeś, wpłynął na ciebie w tak pozytywny sposób, że mógłbyś go teraz nawet wykonywać?
Kurczę, ja często właśnie mówię o tym spawaczu, ale to tylko dlatego, że zawsze interesowałem się takim manualnym podejściem do życia i zawsze chciałem mieć spawarkę, gdzie nigdy jej sobie nie kupiłem, nie wiem dlaczego, ale yy, w dzieciństwie też miałem taki mały warsztat w piwnicy, robiłem jakieś różne rzeczy, ale nie miałem tej spawarki, choć spawałem gdzieś tam u mojego chrzestnego. Yy, I może dlatego, bo to jest fajne, wiesz, bierzesz metalowy pręt i z tego metalowego pręta zrobiłem stolik.
Mm.
Pocio- pocięliśmy go na jakieś kawałki, pospawałem, dołożyłem jakiś blat i zrobiłem zarąbisty stolik, więc to jest takie wylewanie tej swojej kreatywności, którą wylewam powiedzmy na swoim kanale, na Instagramie. Tutaj można ją wylać powiedzmy w jakiś przedmiot na przykład.
Mm.
To jest mega kreatywne i polecam wszystkim, jeśli chcą się tak jakby kreatywnie wyżyć.
Mm. Y, czym jest dla ciebie właściwie sukces? Definiujesz go w jakiś sposób?
Kurczę, sukces, sukces, czym jest sukces? Definiuję. To jest na pewno spełnianie jakichś swoich założeń, powiedzmy. Miałem takie założenia właśnie chyba rok wcześniej, że tak sobie po prostu rzuciłem, że chciałbym prowadzić program w telewizji i prowadziłem program w telewizji muzycznej, czyli to był dla mnie sukces, bo dałem sobie założenie, wykonałem go.
Mhm.
Później miałem założenie, a chciałbym coś robić na YouTubie. Początkowo robiłem jakieś takie vlogi w samochodzie, co nie uważałem za sukces, ale mm, jakieś tam wyświetlenia były po, po trzydzieści tysięcy czasem na jakiś filmik, jeśli było o jakimś fajnym temacie. Ale jak zacząłem robić więcej, no to mówię, o fajnie, ktoś to ogląda, ktoś to komentuje, ktoś, ktoś to obserwuje, więc to też jakiś sukces. Trzeba cieszyć się z małych rzeczy. Ja uważam, że, że tym bardziej młodzi ludzie powinni cieszyć się z małych rzeczy, czyli z małych sukcesów, bo, bo fajnie jest powiedzieć sobie na przykład masz, nie wiem ile masz lat, dziewiętnaście, no to powiesz sobie, o, do dwudziestu pięciu lat chciałem być milionerem, czy mieć milion na koncie.
dziewiętnaście.
I dopiero czekasz sześć lat, żeby osiągnąć sukces. A jeśli go nie osiągniesz, to co, nie wiem, załamiesz się, podetniesz sobie żyły, czy powiesz, a to do trzydziestki.
Mm. Tak.
No i przez sześć lat nie będziesz uważał, że masz inne sukcesy. I ja uważam tak, żeby przez te sześć lat robić mniejsze rzeczy, na przykład, nie wiem, yy, chcesz, nie wiem, robisz taki kanał jak robisz i chcesz się spotkać powiedzmy z kimś dużo większym ode mnie, powiedzmy, i dużo ciekawszą osobą i już ciach, zaznaczasz, sukces.
Dużo większym. Mm.
Zrobiłem z nim wywiad. Dodajesz sobie kolejny challenge. O, chciałbym się przejechać, nie wiem, najnowszym Mercedesem, bo cię to jara na przykład, nie?
Mhm.
Ciach, przejedziesz się, masz taką możliwość. I to są takie małe sukcesy, które trzeba gdzieś tam odhaczać i się z tego cieszyć, nie?
Czyli wytyczasz sobie raczej małe cele, a nie jakiś jeden większy.
Tak, znaczy gdzieś tam większe też mam, ale staram się jeszcze to małe upychać, żeby się z czegoś cieszyć, nie? Żeby mieć tą e, satysfakcję z tego życia, no bo jakbym czekał na ten jeden większy cel, A, a z tych małych się nie cieszył, no tak bez sensu żyć, nie? Tak czekać do, tak jakbyś, wiesz, nie wiem, mm, pracujesz cały tydzień i czekasz na sobotę, nie? O, będzie impreza, będzie wolne, albo napiję się piwa, nie? I to jest moim sukcesem, że przetrwałem tydzień, no. Ja się cieszę z każdego dnia, nie? I, i z tego czerpię jakieś przyjemności, więc...
Chciałbym Cię jeszcze zapytać o budowę marki osobistej. Jest to taki dosyć popularny temat w dzisiejszych y, czasach. Jesteś osobą już dosyć rozpoznawalną, popularną, więc już masz zbudowaną jakąś pewną markę osobistą. Czy celujesz teraz w jakieś ogromne zasięgi, czy raczej chciałbyś iść, y, nazwijmy to, w większą interakcję z widzami?
Znaczy ja tą interakcję, zaczynając od końca, interakcję z widzami zawsze mam, czyli ludzie się dziwią, że ja odpisuję na komentarze, bo jak ktoś pisze pod moim filmem na kanale Do Roboty komentarz i on po prostu ma jakąś treść, nie jest to ok albo coś było do dupy, to ja zawsze na niego odpiszę.
Mm. Mhm.
Ja czytam wszystkie komentarze, nieważne czy pod filmem jest ich tysiąc, dwa tysiące czy pięćset, czytam wszystkie komentarze, co chwilę odświeżam sobie stronę, powiedzmy codziennie od najnowszych lecę i czytam wszystkie komentarze na moim kanale.
Mhm.
Odpisuję też na większość, odpisuję na wiadomości na Instagramie, no gdzieś ten czas na to przeznaczam. Zdaję sobie sprawę, że jeśli ktoś jest rozpoznawalny, no to musi ten czas na to przeznaczać, więc z tymi widzami mam tą interakcję, gdzie większość, powiedzmy, osób, które gdzieś mają tą rozpoznawalność, tego nie robi, po prostu są rozpoznawalni, ale olewają tych ludzi żywych, gdzie dla mnie ci żywi ludzie przecież budują tą moją rozpoznawalność, czyli trzeba o nich, powiedzmy, dbać jak o, o, o klientów, powiedzmy, w sklepie, nie?
Mhm.
Trzeba mówić im dzień dobry i do widzenia. Jeśli chodzi o budowanie marki osobistej, to ja zaczynałem, powiedzmy, od um, małych kroczków już dawno, dawno, nawet chyba w, jeszcze w młodszym wieku niż ty jesteś, powiedzmy miałem szesnaście siedemnaście lat, to już miałem swoje pierwsze wizytówki.
Mhm.
I, i tym budowałem sobie tą markę. Pierwsza wizytówka, pierwsza strona internetowa, która ktoś mówi, po co ci wizytówka, albo ten, ja się z kimś witałem, gdzie mieliśmy po siedemnaście lat, a ja mówię, daję wizytówkę.
Mhm. Mhm.
I taki szok, nie? Że, że ale czemu, ale po co, nie? Tak sobie buduję to, tak miałem, tak miałem po prostu założenie, że chcę tak to sobie budować i dawałem tą wizytówkę. Później właśnie miałem stronę, później miałem lepszą stronę i wszystko robiłem własnymi środkami, czyli nie, nie zatrudniałem grafika, tylko robiłem sobie wizytówki jakimiś tam, czy po znajomości, czy gdzieś tam przez jakieś programy graficzne, stronę tak samo.
Mhm. Mhm.
E, później właśnie to całe portfolio, czyli musisz zbudować sobie te zdjęcia swoje, to wszystko, wszystko gdzieś tam przynosi korzyści, no bo nie dostałbym większego zlecenia, jakbym nie pokazał, jak robiłem te mniejsze, nie?
Mhm.
E, Trzeba nad tym, trzeba o tym pamiętać, trzeba, czasem się człowiek o tym, w tym zatraca i za, zapomina, na przykład robi zlecenie, zapomina zrobić jakiś fajny fotek, nagrać wideo, a później ktoś go pyta, no ale robiłeś jakieś zdjęcie, ten jakiś event, bo klient pyta, czy robiłeś takie konferencje. Ja mówię, kurde, robiłem, ale jak mu to pokazać, że robiłem, no na słowo nie uwierzy.
Mhm.
No i trzeba, trzeba cały czas to, to budować, nie?
Działasz medialnie, więc pewnie...
Jeszcze musimy powiedzieć, że przenieśliśmy się w inne miejsce, <laughs> bo, bo okazało się, że, że knajpa jest, kawiarnia jest kawiarnią dziecięcą, więc dzieci przyszły w sobotę rano się bawić.
Tak, tak. Zmieniliśmy me- miejsce, bo niestety pojawiły się dzieci i...
Bo...
Tak bywa czasami, nie jesteśmy na wszystko przygotowani.
<laughs> Tak, takie wyjaśnienie. Pytałeś.
Działasz, działasz medialnie, więc pewnie wielokrotnie spotykasz się z krytyką. Kiedyś jakoś przywiązywałeś większą rolę do niej, czy się już po pewnym czasie potrafiłeś uodpornić na nią?
Znaczy kiedyś tej krytyki było więcej po prostu i, i, i tego tak zwanego hejtu, gdzie ludzie, gdzie ludzie pisali, a ty robisz to, ty robisz tamto, grasz w głupich serialach i tym podobne, nie?
Mhm. Mhm.
Więc yy, kiedyś tej krytyki było więcej i już byłem uodporniony wtedy, bo po prostu jeśli krytyka nie jest konstruktywna, że nie można z niej wyciągnąć jakichś wniosków, to jest po prostu bezsensownym hejtem, nie? Jeśli krytyka jest sensowna, na przykład ktoś powie, a bo źle wyglądałeś, złą koszulę dobrałeś, no to wtedy przykładasz większą uwagę na koszulę na eventach, no bo ktoś mówi, a w sumie racja, w sumie źle się ubrałem, albo ktoś skrytykuje, a miałeś źle dobrane buty, albo źle się wypowiadałeś na evencie, albo źle coś tam, no to wtedy z tej krytyki możesz wyciągać wnioski i to jest bardzo dobre.
Mhm. Mhm.
Ale jeśli to jest krytyka taka, ale grasz w głupim serialu, nie?
Mhm.
Kurde, a ty ten głupi serial oglądasz, powiedzmy, nie? I, i kto jest gorszy? No ja zarobiłem pieniądze, a ty straciłeś czas, że to oglądałeś, więc... Więc to nie jest krytyka. Teraz tej krytyki aż tak nie ma. Akurat na kanale moim spotykam się z bardzo dobrym odbiorem. Bardzo mało jest tej krytyki. Wiadomo, że czasem tam napiszą, a ty nie robię, czy coś takiego.
No.
No trudno, no.
To już po prostu spływa po tobie, nazwijmy to.
No spływa, no bo nie ma to sensu. Wiem, że, że jestem robem, że tak powiem, a nie jestem nierobem, yy, więc to spływa po mnie.
No.
Jak ktoś napisze, a do dupy jakoś albo coś, to to wiem, że muszę się skupić, żeby to poprawić.
Czyli krótko mówiąc, bierzesz pod uwagę, ale taką merytoryczną krytykę, taką dającą pozytywny feedback, a nie taką...
Trzeba, trzeba. Mhm, trzeba, każdy tak powinien, więc nie obrażać się na to. Ja często jestem, znaczy ja ogólnie jestem osobą szczerą, więc yy, staram się nie krytykować, ale po prostu dawać jakieś rady. No, ludzie niektórzy to odbiorą jako, tak jak ja bym to odebrał, czyli jako radę i wyciągną, wyciągną z tego wnioski, a inni się obrażą, bo powiedzą, o skrytykowałeś, nie wiem, moją kawę w restauracji, czy, czy, czy obiad, który zjadłeś.
Mhm.
Kurde, skrytykowałem, to znaczy, że był niedobry, popraw, żeby był lepszy, przyjdę na następny raz, to żeby był lepszy, a nie się obraź i, i żeby już tam nie przychodził, nie?
Mm.
No, dla mnie to po prostu trzeba być mądrym człowiekiem, żeby takie coś odbierać pozytywnie. Tak jakbym tobie powiedział, nie wiem, że coś robisz źle, no to to już jest twoja, twoja rola, jak to odbierzesz, czy to poprawić na następny odcinek, czy obrazisz się, przecież ja to robię dobrze i ten, więc,
Mm. Tak. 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 Faktycznie, no, w internecie trolli nie brakuje niektórych, no.
no trolli nie brakuje, dlatego trzeba gdzieś sobie to przesiewać, czy, czy to jest dobry trolling, czy to jest zły trolling, więc...
No. Mhm. A gdzie widzisz się za pięć lat?
O kurde, takie pytanie jak na, na rozmowie kwalifikacyjnej do roboty. Ja na takie rozmowy nie chodzę, bo po prostu dzwonię do roboty i pytam, czy mogę, <laughs> czy mogę przyjść na jeden dzień, bo już sobie C V zbudowałem.
<laughs> Już jest.
Gdzie widzisz się? Nie wiem, no już chciałbym robić może nie to, co cały czas robię, ale robić to po prostu na większą skalę, nie? Bo tak zawsze, zawsze jak ktoś o to pyta, to mówię, że chciałbym robić to, co robię, ale na większą skalę po prostu, czyli stworzyć jeszcze większy kanał, jeszcze lepsze programy w telewizji prowadzić i jeszcze większe eventy z większą publiką i z większymi gwiazdami, nie? Więc, więc raczej chciałbym iść cały czas w tą samą stronę, ale gdzieś tam cały czas te rozbudowywać i stać się troszkę bardziej powiedzmy, powiedzmy niezależnym w biznesie, bo mimo wszystko jak pracujesz z sobą, to musisz zawsze pracować, czyli jedziesz na wakacje i nie zarabiasz, a płacisz ZUSy, podatki i wszystko, więc yy, yy, chciałbym troszkę, nie wiem, zautomatyzować swój biznes po prostu, żeby mimo wszystko mieć jakiś dochód, powiedzmy pasywny, choć wiadomo, że do, dochodu czysto pasywnego nie da się zrobić, ale żeby te pieniądze gdzieś tam pozyskiwać, na przykład będąc na wakacjach i spędzać miło czas, więc gdzieś w tą stronę też chciałbym iść.
Mm. W ka- na kanale Duży w Maluchu podkreślałeś, że planujesz rozpocząć jakiś własny biznes yy, i że szukasz jakichś wspólników. Powiedz, może z- akurat jeden z naszych widzów jest taką osobą. Jaki biznes planujesz? Czy masz już jakieś koncepcje, zamysł?
Koncepcji, znaczy koncepcji mam dość sporo, po prostu zawsze brakuje tych mądrych ludzi, yy, z którymi można współpracować, bo takich ludzi najciężej po prostu, albo ktoś coś spróbuje działać sam, albo jest tak mało kreatywny i mało działający, że, yy, że i tak nie chce w tym pomóc, albo jak się do czyjegoś yy, pomysłu przykłada, no to tak po łebkach, nie?
Mm.
Ja szukam takich ludzi, którzy yy, chcieliby działać na pełną skalę i nawet jak to jest mój projekt, to połączyć się z nim. Ja się zawsze mogę podzielić. Ja zawsze mówię, że jak ktoś jest mądrym człowiekiem, to, yy, to moje działania dzielimy i pieniądze i wszystko, więc, więc spoko.
Mm.
A co to za działania? No to yy, tak jak mówię, no pomysłów mam sporo, czyli jak ktoś do mnie przyjdzie i powie, a działam w gastronomii, no to mam, nie wiem, dziesięć pomysłów na, na restauracje, na kawiarnie, na, na kluby i tym podobne. Jak ktoś powie, że działa w marketingu, no to mam pomysły na organizację imprez, na organizację targów, więc ja jestem, że tak powiem, bardzo osobą kreatywną, dlatego kto by się nie zgłosił, jakiś pomysł znajdę, żeby, żeby wspólnie coś tworzyć, a, a działam pod różnymi kątami. Teraz też jestem w trakcie organizacji targów czasu wolnego i, i gościnności w Gliwicach. dwudziestego piątego kwietnia będę te targi organizował, więc też staram się cały czas pozyskiwać partnerów do tego wydarzenia i partnerów medialnych i wystawców, więc i też ludzi, którzy pomogą mi to wydarzenie organizować, bo to jest duże wydarzenie, a organizuję na razie sam, więc tego jest mnóstwo rzeczy, które tworzę.
Mm. Dziękuję Ci, Wojtek, za poświęcony czas, rozmowę.
Dziękuję Ci bardzo.
Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Subskrybujcie kanał Do Roboty Wojtka. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.
Ja też serdecznie Ci dziękuję za zaproszenie, że dla ludzi, którzy osiągają sukces, to teraz czuję się jeszcze lepiej po prostu.
Dzięki. Tak, mam nadzieję, że wiele pozytywnych i wartościowych wniosków wyciągnęliście z tego nagrania.
Oczywiście zostawcie komentarz, co można zmienić w tym odcinku, co można zmienić w swojej postaci, w mojej.
Jak najbardziej. I jaką, jaki zawód chcielibyście zobaczyć na twoim kanale?
Oczywiście piszcie śmiało, a ja ten zawód sprawdzę.